Siema. Witajcie w kolejnym odcinku serii lockpickingowej, ale teraz serii o wkładkach mieszkaniowych. Chociaż tak na dobrą sprawę to nie można tego nawet nazwać wkładką drzwiową, tylko nie wiem, wkładką higieniczną. Nie wiem, bo idź pan z tym wiadomo gdzie. Słuchajcie, po doświadczeniach z dziwnymi wkładkami drzwiowymi, jakichś tam marek marketowych typu Seal i tym podobne, postanowiłem, że wezmę jakąś najtańszą zupełnie wkładkę, która jest dostępna w znanej sieci marketów budowlanych. Coś takiego. Kingfisher, czyli wiadomo kto. Jak ktoś nie wie, to niech sobie wygoogluje. Nawet na kluczach nie podają, nie przyznają się, kto to jest. Nawet na zamku, na części od szyldu nie ma nic napisane. No cóż, takiej jakości prawdopodobnie produkt. Jak widać, chodzi zabierak, więc jest sprawna. Do tego trzy kluczyki. Koszt, no powiedzmy, że półtorej paczki fajek. Czy jakość będzie podła, czy bardzo podła? Zaraz sprawdzimy. Na pierwszy strzał będzie urządzenie Lishi SS002 Pro. Takie typowe do tych Chińczyków udających europrofil. Zobaczymy, czy da radę otworzyć. Takie heheszki, bo SS, a dzisiaj jest 20 kwietnia. If you know what I mean. Wkładamy nasze Lishi, oczywiście z zabierakiem wyciągniętym na maksa. Wkładamy, delikatnie napinamy. No i próbujemy. Jedynka sprężynuje, dwójka sprężynuje, trójka spikowana, czwórka sprężynuje, piątka spikowana. Jeszcze raz jedynka sprężynuje, dwójka sprężynuje, trójka sprężynuje, czwórka. Coś ciężko z tą czwórką. Piątka spikowana, czwórka. I dziękuję, obrócona. Teraz możemy sobie, że tak powiem, sprawdzić wysokości. W teorii przynajmniej. W praktyce to z tym bywa różnie, ale jak widzieliście, długo to nie zajęło, żeby otworzyć. Taka jest jakość po prostu tych wkładek chińskich. Także uważajcie, bo otworzyć mieszkanie, otworzyć przy takiej wkładce, to jak widzieliście, minuta i wchodzisz jak do siebie. I to będą wkładki, te wszystkie Chińczyki z znanych marketów budowlanych, najtańsze te z Allegro, także nie polecam. Jeżeli już chcecie coś kupić, to szukajcie jednak czegoś sensowniejszego, jakieś loby, MD, no dużo lepiej są wykonane niż to po prostu badziewie marketowe.
Tam przynajmniej są szczeliny mniejsze, trudniej jest manipulować, nie wchodzą te urządzenia Lishi, więc jest to zdecydowanie trudniejsze do włamania. Tutaj prawdopodobnie najłatwiej w ogóle jest jeszcze dzwonem albo łamaniem, ale jeżeli można bez śladów wejść w ciągu kilkudziesięciu sekund, kilkunastu nawet sekund, tutaj naprawdę długo poszło jak na tą wkładkę, na tą jakość wkładki, no to uważam, że to jest po prostu niewarte i jednak lepiej zainwestować w coś ciekawszego. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o to marketowe, słabe coś. Mam nadzieję, że chociaż kilku osobom pokazałem, że jednak lepiej, jeżeli myślimy o zabezpieczeniu mieszkania, lepiej pomyśleć o czymś troszeczkę droższym, wyższej klasy. Jeżeli lubicie takie materiały, jeżeli podobał Wam się odcinek, to zapraszam do lajkowania oraz do rozważenia subskrypcji. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!